Cześć, witam Cię w serii filmików, w której pokazuję dowody i poszlaki świadczące o tym, że Kolumba wyprzedziło być może i nawet kilka nacji. W poprzednich odcinkach mowa była o wikingach, Indianach i ich związku z egipskimi hieroglifami, o celtyckim piśmie Ogham, a także o starożytnych chińskich inskrypcjach znajdowanych w Ameryce. Poruszyłem jeszcze tam kilka innych, mniejszych tematów. Jeżeli jeszcze nie widziałeś tamtych odcinków, to zachęcam do ich obejrzenia. Linki do tych filmików powinny wyświetlić Ci się na ekranie. Dodam jeszcze je pod filmikiem w poście. Dzisiaj przyjrzymy się Fenicjanom, ponieważ naprawdę bardzo wiele poszlak wskazuje na to, że dotarli oni do Ameryki kilka tysięcy lat temu. Wcześniej jednak dosyć krótko wspomnę jeszcze na temat Rzymian, ponieważ tutaj również jest kilka poszlak, które sugerują, że taka sytuacja mogła mieć miejsce. Badacze prowadzący poszukiwania na wyspie Dębów, znajdującej się na południowym wybrzeżu Nowej Szkocji w Kanadzie, stwierdzili, że odkryli rzymski miecz ceremonialny, który miał być znaleziony w pobliżu wraku statku. Miecz miał być wyciągnięty już kilkadziesiąt lat temu, ale był trzymany w tajemnicy, ponieważ znalazca i jego syn obawiali się, że poniosą konsekwencje prawne. W tamtym regionie są surowe przepisy, jeżeli chodzi o poszukiwanie skarbów z wraków statków. Teraz to krewni z tego znalazcy, który już nie żyje, ujawnili właśnie to znalezisko. Pulitzer mówi, że wrak statku cały czas czeka na zbadanie, oni jedynie zeskanowali tamten teren i wiedzą dokładnie, gdzie on się znajduje. Więc na ten moment mamy niezbadany wrak, nie wiemy więc, czy jest to faktycznie statek rzymski. Sam miecz, jak niektórzy twierdzą, mógł dotrzeć w tamten rejon już w czasach, gdy Kolumb dopłynął do Ameryki. I może to też być stara replika, wyprodukowana na przykład dla zamożnych turystów odwiedzających Rzym. Jest też taka oczywiście właśnie ewentualność, o której chciałem, żebyście pamiętali. Kilka podobnych mieczy znaleziono w Europie. Ten model miecza przedstawia na rękojeści Herkulesa i uważa się go za uroczysty miecz podarowany przez cesarza Kommodusa wybitnym gladiatorom i wojownikom. Muzeum w Neapolu wykonało repliki jednego z tych mieczy i z wyglądu pasują one właśnie do tego miecza z Oak Island. Jednak, jak twierdzi Hutton Pulitzer, przeprowadzili testy miecza używając analizatora XRF. Badanie miało wykazać, że broń ta ma ślady arsenu i ołowiu, które pasują do innych rzymskich artefaktów. Odkrycia te są zgodne z rzymską metalurgią. Współcześnie w celu wytworzenia brązu wykorzystuje się krzem jako główny pierwiastek stopu, ale jak powiedział Pulitzer, nie ma go w mieczu. Tutaj muszę jeszcze dodać, że nie wiem, na ile były rzetelne te badania, które przeprowadzono, więc trzeba też również i o tym pamiętać.
Badacz twierdzi cały czas, że ma więcej dowodów na podparcie swojej hipotezy. Zalicza do nich na przykład petroglify wyryte przez rdzennych mieszkańców kultury Mikmaku, o których mówiłem w poprzednim odcinku. Mają się one znajdować na ścianach jaskini oraz na głazach Nowej Szkocji. Przedstawiają ponoć maszerujących rzymskich żołnierzy z mieczami i rzymskie statki. Kolejnym argumentem badacza jest to, że Indianie Mikmaku w swoim języku mają około 50 słów, które są bardzo podobne z morskimi terminami używanymi przez marynarzy z czasów właśnie rzymskich. Do swojej listy poszlak dodaje jeszcze, że w Nowej Szkocji w połowie XIX wieku znaleziono metalowy trzon ze środka rzymskiej tarczy. Dodatkowo w 1901 roku znaleziono na wyspie rzymski gwizdek. Jeżeli chodzi o wyspę Dębów, to mówi się tutaj od lat o skarbie ukrytym przez templariuszy. Jeżeli byłoby to prawdą, to być może miecz ten był częścią ukrywanych na wyspie skarbów. Więc może być tak, że ten miecz został przewieziony do Ameryki, no ale nie przez Rzymian, tylko po prostu jako no właśnie element jakiegoś skarbu, ukrytego skarbu. Pod koniec lat 90. XX wieku w pobliżu wyspy Dębów znaleziono kartagińskie monety. Znalezisko miało być uwierzytelnione przez doktora George'a Burdena z Royal Canadian Geographic Society. Rzymianie nie słynęli z żeglarstwa, ale w swoim obszarze wpływów posiadali Kartagińczyków, którzy mieli być świetnymi żeglarzami i to oni mogli pomóc w zorganizowaniu takiej podróży. Stąd ich monety znalezione po drugiej stronie Atlantyku. Tutaj krótki cytat. Około 335 roku przed naszą erą grecki filozof Arystoteles zaproponował listę 178 cudów, które go zachwycają. Opisując cud pod numerem 84 zauważa: mówią, że w oceanie za filarami Herkulesa Kartagińczycy znaleźli bezludną wyspę. Rosną tam różnorodne drzewa, rzeki są spławne, są niezwykłe owoce wszelkiego rodzaju. Potrzeba wiele dni podróży, aby dotrzeć na tę wyspę. Tradycyjni archeolodzy twierdzą, że mowa jest tutaj o Anglii lub ewentualnie o wyspach typu Teneryfa i tak dalej. Jednak Arystoteles nic takiego nie napisał. A był on przecież człowiekiem o dużej wiedzy i zapewne zdawał sobie sprawę, że w Anglii Kartagińczycy sprowadzali m.in. bursztyn, więc prawdopodobnie wspomniałby o tym, a takie są przynajmniej moje przypuszczenia. Być może określiłby też lepiej położenie tej wyspy, bo przecież w tamtym czasie znali oni jako tako tereny Francji i Hiszpanii.
Słowa użyte w tym cytacie, a więc w oceanie, za filarami Herkulesa i te, że potrzeba wiele dni podróży, aby dotrzeć na wyspę, mogą pobudzać naszą wyobraźnię i sugerować, że mowa jest o Ameryce. Ale jednak bardziej prawdopodobne jest to właśnie, co mówią historycy, że mowa była o odkryciu Madery, a więc Wysp Kanaryjskich i być może Azorów. Ta wypowiedź Arystotelesa jest dosyć dłuższa, nie przytoczyłem jej całej, ale mowa też jest tam o kilku elementach, które nie do końca by wydawały się pasować do Wysp Kanaryjskich, które wydają się być zbyt małe do tego, co on tam mówił. Wyspa Dębów nie jest jedynym miejscem po tej stronie Atlantyku, w którym rzekome rzymskie artefakty zostały znalezione. Na przykład w latach 80. w Brazylii nurek natrafił na dwie kotwice. Wkrótce po tym odnaleziono kolekcję amfor w zatoce Guanabara, która mieści się jakieś 15 mil od Rio de Janeiro. Amfory są to gliniane naczynia używane do przechowywania wina i oliwy. Ich wiek szacowali na 2,5 tysiąca lat. Jeden z badaczy, pan Marx, zasugerował, że przedmioty te należały do statków fenickich zniszczonych u wybrzeży Brazylii kilka wieków przed początkiem naszej ery. Część ekspertów zajmująca się historią starożytnych kontaktów transatlantyckich sugeruje, że większość znalezionych przedmiotów należała do zbioru rzeczy podarowanych cesarzowi Brazylii Pedro I bądź Piotrowi I, jak kto woli. Jednak nie wszystkie przedmioty można w ten sposób wytłumaczyć, jeżeli w ogóle któregokolwiek przedmiotu pochodzenie da się w ten sposób wytłumaczyć. Teraz właśnie chciałem przejść już do kolejnej części odcinka, w której mowa będzie już tylko o Fenicjanach. Wcześniej wspomniałem o Kartagińczykach, a więc ludziach, którzy są potomkami Fenicjan. Jednak teraz chciałem już mówić nie w odniesieniu do Rzymian i jakby ich wspólnej współpracy, ewentualnej współpracy, a o samych Fenicjanach. Fenicjanie był to semicki lud z Palestyny, zamieszkujący tereny dzisiejszego Libanu, Izraela i Syrii. Po skolonizowaniu Cypru rozpoczęli dalszą ekspansję na Morzu Śródziemnym, osiedlając się na Sycylii, Malcie, Sardynii i Kostaryce, a także zakładając w Afryce Północnej Kartaginę, przyszłego rywala Rzymu. To właśnie Fenicjan oficjalna nauka uznaje za pierwszą cywilizację żeglarską przez duże Z. Nie obawiali się oni przepływać przez cieśninę gibraltarską, a więc wypuszczać się za ocean, za tak zwane słupy Heraklesa. Handlowali oni z Wyspami Cynowymi, za które uważa się Wyspy Brytyjskie. Wychodzi też na to, że dotarli oni później jako Kartagińczycy na Wyspy Kanaryjskie, Maderę, Azory i Wyspy Zielonego Przylądka. No i tutaj warto postawić właśnie pytanie, czy byli oni zdolni dotrzeć do Ameryki. Część naukowców zgadza się co do tego, że dopłynięcie do Brazylii przez Fenicjan naprawdę było możliwe. Naród ten doskonale radził sobie na morzu, a skoro wiemy, że bez problemu dotarli do Wysp Zielonego Przylądka, a więc byliby wtedy już dosyć daleko na trasie między Starym i Nowym Światem.
Będąc w tamtym rejonie, mogli przecież wpaść pod wpływ pasatu, czyli stale wiejącego, ciepłego wiatru. Wiatr ten wieje w kierunku południowo-zachodnim, a więc skierowany jest wprost na wybrzeża Brazylii. To dzięki temu Krzysztof Kolumb dotarł do Ameryki. Ponoć Portugalczycy, którzy od XVI wieku podbijali i grabili południowoamerykańskie nacje, twierdzili, że nawet w głębi lądu znajdowali inskrypcje napisane w języku starosemickim. W 1949 roku amerykańskie gazety opublikowały wiadomość, według której 85-letni pan Beischlein, nauczyciel ze stanu Pensylwania, znalazł kamień, na którym co prawda ledwo, ledwo, ale były widoczne jakieś znaki. Po jakimś czasie okazało się, że napis na kamieniu jest fenicki. Nie był to oczywiście jedyny kamień tego typu znaleziony w Ameryce, bo w 1956 roku w Ohio znaleziono coś podobnego. Mówi się jeszcze o kilku innych odkryciach, na przykład fenickie koraliki czy krótki żelazny miecz, który znaleziono w hrabstwie Brunswick. Jednak na ten moment nie znalazłem zbyt wiele informacji na ten temat, więc nie wiem, na ile rzeczywiście były to fenickie rzeczy. Innym odkryciem było znalezienie na rzece Paraiba w latach 80. XIX wieku kamienia z napisem. Odkrycia dokonano w 1872 roku. Poinformował o tym plantator Joachim Alves da Costa, który w swoim liście do prezydenta Brazylii i historyków opisał znalezisko. Wspomniał, że podczas prac ziemnych jego ludzie znaleźli kamienną płytę z niezrozumiałymi napisami. Dlatego przerysowali znaki z kamienia i zamieścili we wspomnianym liście. Dodał on tam jeszcze, że płyta została przypadkowo rozbita, ale młody człowiek zdołał ułożyć wszystkie części we właściwej kolejności. Artykuł w prasie na ten temat opublikował dyrektor Muzeum Narodowego w Rio de Janeiro Ladislau Netto. W 1872 roku Netto wraz z pomocnikami odszyfrowali 50% napisu. W 1872 roku Netto wraz z pomocnikami odszyfrowali jakieś 50% napisu, a później w 1967 roku już kolejny badacz kontynuował jego pracę, był to Cyrus Gordon i przetłumaczył on jakieś 90% fenickiej inskrypcji z kamienia. Był to ekspert w zakresie języków semickich, kierownik Wydziału Studiów Śródziemnomorskich Brandeis University w Waltham w stanie Massachusetts. Jego tłumaczenie brzmi mniej więcej tak. Jesteśmy sydońskimi Kananejczykami z miasta króla kupieckiego. Zostaliśmy wyrzuceni na ten odległy brzeg, krainę gór. Poświęciliśmy młodość niebiańskim bogom i boginiom w XIX roku naszego potężnego króla Hirama i wyruszyliśmy z Ezjon Geber do Morza Czerwonego.
Wtrącę tutaj jeszcze, że król Hiriam żył w VI wieku przed naszą erą. Ale wracając do cytatu, to podróżowaliśmy 10 statkami i przez 2 lata byliśmy razem na morzu w okolicach Afryki. Potem rozdzielono nas ręką Bala i nie było nas już z naszymi towarzyszami, więc przybyliśmy tu, 12 mężczyzn i 3 kobiety, na ten nowy brzeg. Czy jestem admirałem, człowiekiem, który by uciekł? Nie! Niech bogowie niebiescy i boginie nam sprzyjają. No i to już jest koniec tego tłumaczenia. Wygląda więc na to, że mieli oni opłynąć Afrykę i być może na przylądku Dobrej Nadziei wichura rozproszyła statki. Jeden z nich, ciągnięty przez prąd, mógł wylądować w Brazylii. Niektórzy zarzucają tutaj brak logiki w twierdzeniu, że Fenicjanie przypadkiem dotarli do Ameryki. Znając gwiazdy i położenie Słońca, nie powinni byli płynąć w przeciwną stronę niż ich dom. Ale jeżeli znajdowali się na półkuli południowej, to widzieli inne gwiazdozbiory niż byli do tego przyzwyczajeni. Do tego Słońce świeciło im z drugiej strony, więc kierując się w dzień w stronę Słońca, to w rzeczywistości zmierzali do Ameryki. Z drugiej strony nie była to raczej pierwsza podróż Fenicjan na półkulę południową, więc teoretycznie powinni wiedzieć o innym, inaczej wyglądającym niebie. Takie są przynajmniej moje przemyślenia. A ty co o tym sądzisz? Szkoda, że tym przeciwnikom tego przypadkowego dotarcia Fenicjan do Ameryki nie przeszkadza to, że Kolumb przecież też przypadkiem dopłynął do Ameryki. Wracając do tej inskrypcji, której tłumaczenie przytoczyłem chwilę temu, to oponenci tego pomysłu, że jest to autentyczna inskrypcja, uważają, że podejrzane jest to, że kamienia nikt później już nie widział i że znaleziono go w 4 kawałkach. Samemu dyrektorowi muzeum zarzuca się, że był pasjonatem i był zainteresowany transoceanicznymi kontaktami ludów prekolumbijskich. Zauważyłem, że przeciwnicy takich znalezisk bardzo często atakują bardziej samych badaczy i odkrywców niż ich argumenty. Nie wiem, czy jest to robione świadomie, żeby nastawić ludzi przeciwnie do informacji, po to, żeby ludzie od razu z automatu przekreślili wiarygodność danej osoby, czy jest to jednak nieudolna obrona swoich własnych przekonań. Ponoć, gdy pan Ernest Renan, a więc mentor tego dyrektora muzeum pana Netto, gdy ogłosił mu, że jest to mistyfikacja, to sam Netto miał się ponoć wycofać ze swojego stanowiska i obwinił obcokrajowców za sfabrykowanie tego kamienia. Co ciekawe, warto tutaj przypomnieć jeszcze o artykule niemieckiego orientalisty, profesora Schlottmanna. Artykuł ukazał się natychmiast po odkryciu brazylijskiego kamienia. Został opublikowany w 1874 roku. Przeczytam podsumowanie tego artykułu.
Jeśli to podróbka, wówczas fałszerz powinien być doskonałym ekspertem w języku fenickim i posiadać wielki talent epigraficzny, ponieważ pewne cechy tego napisu nie są tylko fenickie, ale niewątpliwie i sydońskie. Trudno założyć, że taki koneser dialektów języka fenickiego mieszka w Brazylii, a i w Europie prawdopodobnie nie ma ich zbyt wielu. Jeżeli chodzi o samą podróż, to wiemy już przecież, że ocean można pokonać nawet na tratwach, co było już kilkakrotnie udowadniane i sam o tym wspominałem. Więcej mowy o tym będzie w odcinkach na temat Wyspy Wielkanocnej. Jeszcze jeżeli weźmiemy pod uwagę te różne wiatry wiejące w tych regionach, o którym ostatnio wspomniałem wyżej, no to według mnie naprawdę jest to bardzo prawdopodobne, że Fenicjanie, którzy mieli i technologię, i umiejętności, i być może właśnie przypisało im szczęście, no po prostu dotarli do tego innego kontynentu. Jest też taka możliwość, że po prostu mieli dostęp do jakichś starożytnych map i wiedzieli o istnieniu tego lądu i nie dotarli tam przypadkiem, ale świadomie. Jeżeli chodzi jeszcze o inne znaleziska, to w Brazylii znaleziono również kilka kolejnych płyt. Wspomniany niedawno niemiecki profesor Schlottmann studiował je przez 15 lat, rozpoznając w nich dzieło Fenicjan. Dodatkowo latem w 1978 roku pojawiła się w prasie wiadomość, według której w Kolumbii w starym pochówku w pobliżu miasta Samaka znaleziono fragmenty terakoty z fenickimi inskrypcjami. Zostały one przypadkowo znalezione przez miejscowych. Pomału, pomału zbliżamy się do końca odcinka, dlatego tutaj jeszcze chciałem dodać pewną ciekawostkę historyczną. I według rzymskich źródeł w czasie II wojny punickiej, gdy Rzymianie oblegali Kartaginę, część okrętów obrońców zdołała przebić się przez morską blokadę przygotowaną przez Rzymian. Umożliwiło im to ucieczkę w kierunku słupów Heraklesa. Nigdy potem już ich nie widziano. W ślad za nimi Rzymianie mieli wysłać 7 okrętów Scypiona Emilianusa i geografa Polibiusza. Scypion dotarł do swojej wyprawy do Senegalu i Wysp Zielonego Przylądka. Przeciwnicy autentyczności rzymskich znalezisk w Amerykach mimo to podtrzymują, że Rzymianie byli słabymi marynarzami. Warto tutaj jeszcze dodać, że późniejsze europejskie statki dotarły na wyspę Zielonego Przylądka dopiero jakieś 1600 lat później. Według rzymskich zapisków podczas swojej podróży nie napotkali Kartagińczyków. I tutaj pytanie, czy mogli oni wyruszyć na odkryte wyspy typu Madera, a może jednak dalej na zachód, aż do Ameryki?
Dziwne znaleziska fenickie w Nowym Świecie są znajdowane już od XVIII wieku. W 1749 roku po silnej burzy zawalił się fundament starego kamiennego budynku na wyspie Corvo. Jak widzimy, jest to już niemal połowa drogi do Ameryki. Znaleziono wtedy gliniane naczynia z dużą ilością monet. Część skarbu została natychmiast wysłana do Lizbony i Madrytu. Okazało się, że monety były kartagińskie, były to dwie duże złote, 5 miedzianych i jeszcze dwie miedziane cyreny. Badacze datowali je na 320 rok przed naszą erą. Takie znaleziska upewniają mnie, że Fenicjanie wyprawiali się w głąb Oceanu Atlantyckiego. Badacze datowali te monety na 320 rok przed naszą erą. A takie znaleziska upewniają mnie, że Fenicjanie wyprawiali się w głąb Oceanu Atlantyckiego. Można zadać pytanie, dlaczego tak mało wiemy o odkryciach Fenicjan i później Kartagińczyków. Mogę tutaj jedynie podejrzewać, że podobnie jak w późniejszych czasach Portugalczycy, trzymali oni najdłużej, starali się jak najdłużej utrzymać w tajemnicy wszystkie odkrycia. Tak jak było właśnie w przypadku Portugalczyków z odkryciem Ameryki. Chcieli po prostu oni mieć przewagę nad pozostałymi mocarstwami europejskimi. Podobnie Kartagińczycy, obawiając się konkurencji, nałożyli blokadę informacyjną na tematy związane z trasami podróży i z nowo odkrytymi lądami. Mało tego, bo rozpuszczali nawet plotki o potworach i innych zagrożeniach czyhających na żeglarzy za słupami Heraklesa. Sami handlowali na przykład kosztownym purpurowym barwnikiem, który pozyskiwali na zachodnich wybrzeżach Afryki oraz na Wyspach Kanaryjskich. Posiadali oni ogromne umiejętności nawigacyjne, wyprzedzające najprawdopodobniej wiedzę Kolumba. Podobnie ich statki górowały nad tymi średniowiecznymi europejskimi, które przy konstrukcjach Fenicjan wyglądały na zwykłe łajby. Ówczesne pełnomorskie statki handlowe przewoziły przeciętnie od 400 do 800 ton ładunku, co stanowiło ładowność kilkukrotnie większą od 200 ton ładowności statku Santa Maria Krzysztofa Kolumba. Informacji mających potwierdzać takie transoceaniczne podróże w starożytności jest znacznie, znacznie więcej, ale tutaj niestety niektóre z nich mogą być oszustwami, niektóre pomyłkami i złą interpretacją danych. Oczywiście nie możemy wierzyć w nie wszystkie, ale uważam, że warto poszukiwać tego typu informacji. Każda tego typu informacja to jest dodatkowy puzzle, który pozwala nam właśnie zbudować obraz swojej, naszej jakby rzeczywistości. Dziękuję za wysłuchanie. W tym odcinku to będzie już wszystko. Tak naprawdę ten odcinek kończy tą trzyodcinkową serię na temat podróży transoceanicznych. W przyszłych odcinkach będą już poruszane troszkę inne tematy, ale w dalszej, dalszej przyszłości jeszcze będę nawiązywał właśnie do tego typu wycieczek transoceanicznych. Jeszcze raz dziękuję za słuchanie i cześć.